Nasz organizm to skomplikowany ekosystem, w którym miliardy mikroorganizmów współistnieją w harmonii, ale co się dzieje, gdy równowaga zostaje zakłócona? Grzyby, pleśń i pasożyty zaczynają niezauważalnie przejmować kontrolę nad twoim ciałem. Ale jak mogę być zakażony? Zapytasz, grzyby i pasożyty są wszędzie, w jedzeniu, które spożywamy, w wodzie, którą pijemy, a nawet w powietrzu, którym oddychamy. Ich cel jest prosty – znaleźć zaciszne miejsca w organizmie i powoli osłabiać twój układ odpornościowy, co gorsza, uwielbiają pewne produkty, które spożywamy na co dzień, żywiąc się naszym kosztem. Ci cisi wrogowie mogą objawiać się poprzez ciągłe bóle głowy, wysypki skórne, niewytłumaczoną zmęczenie, a nawet zmiany nastroju, ale wielu z nas nie łączy tych objawów z ich prawdziwą przyczyną. A konsekwencje mogą być poważne, od przewlekłych chorób po kandydozę, która może zniszczyć zdrowie, jeśli jej nie leczyć. Dziś opowiem Ci, jak wykryć obecność grzybów, pleśni i pasożytów w organizmie, jakie nawyki je zasilają i, co najważniejsze, jak skutecznie oczyścić ciało. Stawy często stają się niezauważoną celą dla toksyn wydzielanych przez pasożyty i grzyby. Te substancje mogą wywoływać procesy zapalne, powodując ból, sztywność, a nawet uszkodzenie tkanek stawowych. Tak to się dzieje i tak wpływa na Twoje zdrowie. Pasożyty i grzyby mogą wywoływać przewlekłe zapalenia, które dotykają stawów. Może to objawiać się jako zapalenie stawów lub ból stawów bez widocznych uszkodzeń. Toksyny wydzielane przez grzyby zakłócają równowagę układu odpornościowego, wywołując reakcje autoimmunologiczne. Szczególnie często cierpią duże stawy, takie jak kolana, łokcie i ramiona. Nagromadzenie toksyn i produktów życia pasożytów w tkankach stawowych może prowadzić do obrzęków i ograniczenia ruchomości. Możesz czuć, że stawy jakby zamarzły, zwłaszcza rano. Może to być związane z nagromadzeniem toksycznych substancji w płynie maziowym, który odżywia stawy. Niektóre pasożyty, na przykład toksoplazma, mogą zakłócać metabolizm wapnia i innych minerałów w organizmie, co powoduje, że stawy i kości stają się bardziej kruche i podatne na urazy. Z perspektywy długoterminowej może to zwiększyć ryzyko osteoporozy, jeśli stawy bolą bez wyraźnego powodu, na przykład bez kontuzji lub nadmiernego obciążenia. Może to być związane z wpływem grzybów lub pasożytów. Ból nasila się przy ruchu lub obciążeniu, a w spoczynku może lekko ustępować. Taki stan często towarzyszy uczuciu łamania, szczególnie w chłodniejsze dni. Twoje paznokcie mogą wiele powiedzieć o stanie organizmu, gdy w ciele obecne są pasożyty lub infekcje grzybicze. Paznokcie często stają się pierwszym miejscem, gdzie to się ujawnia.
Jeśli zauważysz zmiany w wyglądzie paznokci, może to być sygnał do oczyszczenia organizmu. Infekcja grzybicza to częsta przyczyna, dla której paznokcie stają się żółte, zielone lub brązowe. Grzyby wnikają w płytkę paznokcia, niszcząc ją od środka, paznokcie stają się łamliwe, mogą się pogrubiać lub łuszczyć. Jest to związane z tym, że grzyby żywią się keratyną, białkiem, z którego zbudowane są paznokcie. Pojawienie się białych plam lub pasków na paznokciach może wskazywać na obecność toksyn w organizmie lub brak składników odżywczych spowodowany przez pasożyty. Takie zmiany często są związane z zaburzeniami metabolizmu, wywołanymi wewnętrzną toksykozą. Kiedy organizm walczy z pasożytami, zasoby są skierowane na utrzymanie układu odpornościowego, w wyniku czego paznokcie zaczynają rosnąć wolniej. Jeśli zauważysz, że paznokcie długo pozostają krótkie lub wyglądają matowo, może to być sygnał ukrytego problemu, ten proces nazywa się onycholizą. Może to być wywołane przez grzyby lub nawet reakcje alergiczne na toksyny wydzielane przez pasożyty. Paznokcie zaczynają odchodzić od skóry, a pod nimi pojawia się przestrzeń, w której gromadzą się mikroorganizmy. Twoja skóra codziennie odzwierciedla stan zdrowia, a pasożyty, grzyby lub kandydoza często dają o sobie znać przez jej stan. Świąd, wysypki, suchość lub nadmierna tłustość mogą być sygnałami, że organizm potrzebuje oczyszczenia. Przyjrzyjmy się, jak skóra reaguje na wewnętrzne problemy. Kiedy w organizmie gromadzą się toksyny wydzielane przez grzyby lub pasożyty, skóra zaczyna krzyczeć o pomoc. Świąd może występować w różnych częściach ciała, zwłaszcza w fałdach skóry lub w miejscach z nadmiernym poceniem się. Wysypki mogą pojawić się w postaci pryszczy, czerwonych plam lub nawet drobnej wysypki, które nie ustępują przy zwykłej pielęgnacji. Pasożyty i grzyby wydzielają toksyczne substancje, które przeciążają układ odpornościowy. W rezultacie możesz zauważyć reakcje alergiczne, takie jak pokrzywka, zapalne obszary skóry lub nawet egzema. Te objawy nasilają się po spożyciu słodyczy lub węglowodanów, które karmią grzyby i kandydozę, infekcje grzybicze lub problemy z wątrobą, wywołane przez toksyny pasożytów, mogą prowadzić do zmiany koloru skóry. Żółtawy odcień mówi o nagromadzeniu bilirubiny we krwi, a szary odcień często wiąże się z toksykacją lub brakiem tlenu z powodu pasożytów. Niedobór składników odżywczych spowodowany przez pasożyty, które kradną witaminy i minerały, prowadzi do odwodnienia skóry. Możesz zauważyć, że skóra na rękach lub twarzy staje się sucha, szorstka w dotyku, a zwykłe kremy przestają pomagać.
Grzyby i kandydoza często zakłócają pracę gruczołów łojowych, co prowadzi do nadmiernego wydzielania sebum, tworząc dogodne warunki do rozmnażania się bakterii, co może wywoływać trądzik, zwłaszcza na twarzy, plecach i klatce piersiowej. Jelita to nie tylko narząd trawienny, pełnią one funkcję filtra, centrum odporności i poligonu dla pasożytów i grzybów. Jeśli w Twoim organizmie znajduje się kandydoza, pasożyty lub infekcje grzybicze, jelita będą jednym z pierwszych, które wyślą sygnał o problemie. Kiedy grzyby, takie jak candida, zaczynają się rozmnażać, zaburzają równowagę mikroflory, co prowadzi do procesów fermentacyjnych w jelitach, powodując wzdęcia, gazy i uczucie dyskomfortu. Te objawy często pojawiają się po spożyciu cukru lub węglowodanów, które stanowią pokarm dla grzybów. Pasożyty i grzyby mogą ingerować w normalną pracę jelit, zaburzając proces trawienia, co może prowadzić do niestabilnego stolca, raz biegunka, raz zaparcia. Kandydoza często towarzyszy lepki lub wodnisty stolec. Toksyny wydzielane przez pasożyty i grzyby podrażniają ścianki jelit, wywołując nudności, co może obniżyć apetyt, prowadząc do utraty wagi i niedoboru składników odżywczych. Śluz w stolcu to oznaka zapalenia błony śluzowej jelit wywołanej aktywnością grzybów lub pasożytów. Jeśli zauważysz takie zmiany, to powód, by natychmiast udać się do lekarza. Jelita mogą reagować na pasożyty skurczami i bólami, zwłaszcza w dolnej części brzucha. Te bóle często są mylone z zespołem jelita drażliwego. Kiedy w organizmie zachodzą ukryte procesy zapalne wywołane przez grzyby, pleśń lub pasożyty, układ oddechowy często staje się celem ataku. Oprócz dostarczania tlenu, układ oddechowy pełni również ważną rolę w obronie przed infekcjami, jednak jego zdrowie może poważnie ucierpieć, jeśli pasożyty lub grzyby atakują błony śluzowe lub wnikają głębiej. Jeśli kaszlesz bez widocznej przyczyny, może to być związane z infekcjami grzybiczymi lub produktami życia pasożytów, które drażnią drogi oddechowe. Taki kaszel często nasila się w nocy lub w wilgotną pogodę. Pasożyty i pleśń mogą wywoływać zapalenie błon śluzowych, co prowadzi do uczucia braku powietrza. Ten stan często mylony jest z alergią lub astmą. Grzyby, takie jak Aspergillus, mogą osłabiać odporność dróg oddechowych, sprawiając, że organizm staje się podatny na wirusy i bakterie. Jeśli chorujesz częściej niż zwykle, to sygnał, by zwrócić uwagę na możliwy wpływ pasożytów. Grzyby i pleśń mogą stymulować nadmierne wytwarzanie śluzu, co prowadzi do zatkanego nosa, uczucia ciężkości w klatce piersiowej i ciągłej potrzeby odkrztuszania.
Zatkany nos, kichanie, swędzenie w oczach, a nawet wysypki skórne mogą być wywołane przez pleśń, zarodniki grzybów lub toksyny wydzielane przez pasożyty. Pierwszy krok do oczyszczenia organizmu – zrozumieć, kto jest naszym wrogiem i jak wpływa na ciało. Grzyby, pleśń i pasożyty żywią się naszymi zasobami, zatruwając organizm swoimi toksynami. Aby odzyskać zdrowie i energię, musimy poznać ich słabości. Cukier to ich ulubiona uczta, wszystko słodkie, od cukierków po soki owocowe, staje się idealnym środowiskiem dla wzrostu grzybów. Zwłaszcza kandydozy. Całkowite odrzucenie cukru jest trudne, ale można zastąpić go zdrowymi alternatywami, takimi jak produkty pełnoziarniste lub warzywa o niskim indeksie glikemicznym. Ale wrogowie ukrywają się także tam, gdzie ich nie oczekujemy. Produkty z pleśnią, takie jak ser pleśniowy czy orzechy z nalotem, mogą wydawać się nieszkodliwe, jednak nawet mała dawka pleśni może wywołać zapalenie i osłabić odporność. Produkty powinny być świeże, a wszelkie ślady pleśni sygnałem, by wyrzucić je do śmieci. Produkty mleczne mogą również stać się problemem, choć są bogate w wapń, laktoza w ich składzie żywi grzyby. Kefir, który zwykle uważany jest za zdrowy, może pogorszyć stan przy kandydozie. Roślinne odpowiedniki, takie jak mleko migdałowe lub kokosowe, będą świetną alternatywą. Problemy mogą ukrywać się także w gotowych produktach, sosach, keczupach i półproduktach, które często zawierają cukier i konserwanty, sprzyjające rozmnażaniu się grzybów. Proste rozwiązanie: gotować sosy samodzielnie, mieszanka oliwy z oliwek, soku z cytryny i przypraw, to i smaczne, i zdrowe. Nie zapominaj o alkoholu, piwo, które zawiera drożdże, czy wino, bogate w cukry, tworzą idealne warunki dla pasożytów. Na czas oczyszczania organizmu lepiej zrezygnować z alkoholu. Twoje ciało podziękuje Ci lekkością i przypływem energii. Włącz do diety produkty przeciwnicy grzybów, czosnek, imbir, kurkuma i olej kokosowy mają silne właściwości antyseptyczne. Świeży czosnek w sałatce lub herbata z imbirem codziennie wzmocnią Twoją ochronę, ale walka nie kończy się tylko na eliminowaniu wrogów, trzeba przywrócić równowagę mikroflory. Produkty z prebiotykami i probiotykami, takie jak cebula, czosnek, szparagi i karczochy, pomogą zasiedlić jelita zdrowymi bakteriami. Obfite picie, kolejny klucz do sukcesu. Woda usuwa toksyny i pomaga organizmowi szybciej się regenerować. Aby poprawić efekt, dodaj do wody kilka kropli soku z cytryny lub szczyptę soli dla równowagi elektrolitów.
I nie zapominaj o ruchu, aktywność fizyczna uruchamia układ limfatyczny, który usuwa toksyny, spacer, poranna gimnastyka lub rozciąganie poprawiają krążenie i pomagają organom działać efektywniej. Na koniec słuchaj swojego ciała, jeśli po jedzeniu czujesz zmęczenie, ciężkość lub inne nieprzyjemne objawy, to sygnał, by zwrócić uwagę na swoją dietę, tylko uważne podejście pomoże Ci oczyścić organizm i wzmocnić zdrowie.